Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Teardown, a w dzisiejszym odcinku robimy sobie kolejną misję. Jeżeli się wam spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wejdź na Twitcha, link macie w opisie, a my przechodzimy do filmu. I zobaczmy, co się zmieniło po tej misji, którą teraz zrobiłem. Bo co każdą misję, jak wiecie, coś się zmienia, nie? Oprócz tego, że dostaliśmy pistolet, to na razie nic się nie zmieniło tutaj. Ale może coś tutaj na górze jest nowego? Nie wiem, może to lampa? Nie wiem, tak po prostu, bo tutaj dodają jakieś rzeczy, to chyba jest nowe. Tak, to auto jest na pewno przebudowywane przez nas. Mhm. Nie, to wszystko było, dobra. Dobra, okej, zobaczmy, jaką mamy misję. Wieża ciśnień. Okej. A, czyli będziemy musieli wycinać, dobra. Chyba tak mi się wydaje. Do tej pory nie mam pojęcia, jak Lee dowiedział się o autach, ale jego reakcja jest kompletnie niewspółmierna. Przecież ocaliłem te biedne pojazdy, a jemu odbiło i zdewastował moją posesję. Dasz wiarę? Dobrze, że jestem odpowiednio ubezpieczony. Myślałem, jak mu się odpłacić i wreszcie dam słynno... I wreszcie mam. Słynna wieża ciśnień przy zakładach chemicznych Lee. Jego dziadek zbudował ją własnymi rękami i od tamtej pory stała się symbolem całego rodu Lee. Nawet mają ją w swoim logotypie. Gdyby ta wieża nieco zmalała, byłby to właściwy symbol dla tak małego człowieka, jakim jest Lee. Jak pamiętacie, w ostatnich odcinkach, nie pamiętam w którym, ale robiliśmy to, że wbijaliśmy temu Lee na willę chyba. O ile się nie mylę, poczekajcie chwilę. Willa Gor... Tak, coś... Tak, aha, czekajcie. A nie. Tak, wbijaliśmy temu Gordonowi na willę, pamiętam to, no. I wtedy w ogóle, i wtedy właśnie, i on o tym mówił teraz, że mu zdewastował ktoś, ale on nie wie, że to my. Nowa rzecz, to są bomby jakieś, okej. Okej. Jak one działają? Pyk. A one tak odbuchają, dobra. O! O kurde. Okej. One są mocne. One są mocne. Tutaj mamy jeszcze to, która to wieża? To jest ta? Okej, dobra, to jest to. O nie, w ogóle się uświadomiłem teraz, czemu mamy gaśnicę w tej grze. Jest taki jeszcze jeden człowiek, który lubi się z gaśnicą zabawiać. Dobrze, więc od dzisiaj jesteśmy Grzegorzem Braunem. I okej, i odkąd to jest za wysokie? Mówisz, czyli ty mi mówisz, że to jest od... Od którego poziomu za wysokie? Od tego poziomu za wysokie. Tak ja bym tu po prostu bomby podłożył. Jak to tyle po prostu, to ja nie wierzę w to, nie? Dobra, ucieknijmy na razie. Już tutaj się będzie jarało, ale dobra, trudno. Patrzcie, ty. Przecież ja to mogę tak odciąć po prostu.
Żeby mi to schodów nie rozwaliło i będzie dobrze. Patrzcie, co tu jeszcze nie jest odcięte. To, ale to ja mogę przebić pistoletem. Tutaj. Ze strzelbą przybiję, moją pompą. Ty, no i patrz, no i wszystko leży tutaj. Tylko tego się trzyma. O, serio? Nie, nie mów mi, że to tyle. Znaczy jeszcze tutaj jest, ja wiem. To. To rozwalę. Tutaj sięga moja pompa. Dobra. I dosłownie to już leży, nie? Ja to bym mógł przechylić teraz, tylko nie wiem jak. Bo za bardzo nie mam jak to przechylić, jak tego przechylić. Dobra, trzeba było to po prostu na jedną stronę przechylić i to będzie, myślę, że do tyłu raczej. Mhm. Znaczy trzeba po prostu to rozwalić tutaj, myślę. Raz, dwa, okej, na razie dwa. Ała, ale stałem. O, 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 patrz, patrz. Kurde, szybko wybiegaj na zewnątrz. Szybko, szybko. O kurde. I tutaj mamy problem. No, mamy problem. Tu się jara w ogóle gdzieś. Tutaj mi się środek jara. Dobra, niech się jara ten środek. Gdzieś to mam, tak szczerze. Czekajcie, bo teraz mamy większy problem. Wieża się przewróciła na inny dom. To znaczy, że nie jest dobrze. Bo trzeba to będzie niszczyć jakoś ręcznie. O kurde, schody mi się zjarły. Nie, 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 ty. Grzegorz Braun, szybko. Dobra. Dobra. Okej, fajnie. Dobra, mamy to. Tylko co ja mam teraz zrobić? No kurde, nie mam pojęcia, nie? Ja tutaj muszę bombę podłożyć. To tyle, co ja mogę zrobić w tym momencie. Uciekaj stąd, dobra. Okej, trochę tam wyrwało. Ja myślę, że jak dach przebijemy, tylko nie wiem, jakby to zrobić. To by było dobrze wtedy. Czekajcie. Tutaj jakbym to wrzucił jakoś... A nie, dobra, tak to się nie da. O kurde, ty, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę. Ty, mordo, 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 gdzie to się pali? Tutaj. Grzegorz Braun, szybko. Wbijaj do akcji. Mordo, alarm pożarowy tu jest, co jest? Dawaj, gaś to, gaś to, gaś to. Jara się tu jeszcze coś. Dobra, już nie. Aha, dobra. No ja myślę, że to po prostu wsadzamy do środka tutaj tą wieżę, nie? Patrz, tutaj, tutaj, tutaj. Już mi się zaraz skończą strzały, ale dobra. Okej. Ty, bez kitu, a jakby tak... Otwieraj to. Oj, oj, oj. Przecież mamy pojazdy przystosowane do takich warunków. Tak jakby tak po prostu ich użyć. O, kto by się... Nie no, ja bym na to nie wpadł, nie? Żeby użyć pojazdów przystosowanych do niszczenia budynków. Niszcząc budynek.
Dobra. Czyli w tym odcinku zobaczcie tylko tyle ogólnie. Bo ta wieża tyle mi zajmie, dosłownie niszczenie tej wieży. Dobra. Zniszczmy tutaj w ogóle wszystko na razie. Okej, niech ona się po prostu położy, ta wieża. Tak, niech ona się cała położy. To jest moje zadanie, żeby ona się cała położyła, dosłownie na zero. Bo może mi to ułatwić trochę tutaj później grę. Dobra, chwila, chwila, chwila. Tutaj, okej, dobra, dawajcie, rozwalamy to, rozwalamy to. A w ogóle ta mi odpadła. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale to takie coś do podnoszenia. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, wyjeżdżamy stąd szybko, szybko, wyjeżdżamy. Okej. Jeszcze jakimś cudem to działa, patrzcie, jak to jest potężne. Sobie wyrobiłem całą wieżę. Okej. Dawaj, dawaj. Tutaj też trzeba coś zrobić. O, przeszedłem teraz. Jak przez masło. Dobra. Po tym przejeździe to się spadnie. W tym momencie. No, no, no. Dobra, spada. Dobra, fajnie, fajnie. Teraz tutaj jeszcze trzeba. Patrz, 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 co się dzieje, człowieku. Patrz, co się dzieje. Jezu Chryste, ej, ja wierzę taką zrzucę. Co jest? Co jest? Patrz, leci. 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 Co jest? Ej, udało się. Jak ja to, dobra, to zrobimy sobie może dwie misje, ale jak ja to zrobiłem? Albo jedną, dobra, trudno jedną. Będzie króciutki odcinek. <laughs> Jedną, ej, jak ja, co tu się stało? Czy to się trzymało po prostu dalej czegoś? Jak ja to zrobiłem w ogóle? Okej. Jak to się stało? Co jest? Ale nawet nie użyliśmy tego. Czekajcie, quick save. Żeby nic nie zepsuć. Mamy tutaj auto z wybuchowymi rzeczami, które z chęcią bym wysadził ogólnie. Już wysadziłem. Ale zobaczmy, jakie pojazdy jeszcze mamy na tej mapie. Może faktycznie. To już nie, tutaj chyba nic nie ma. No. Ej, muszę to zrobić, poczekaj. <laughs> Ej, muszę. Jeszcze zawalmy tą wieżę szybko. I będzie dobrze. Oj. Oj. Dobra. Jestem tutaj. <laughs> Zawalmy tą wieżę po prostu. Czy da się zniszczyć? Nie, tego nie przepalę. A strzelbą? Strzelbą niby tak, ale ja bym wolał to przepalić jednak. Dobra. Którą to się ma stronę przewrócić? Ja bym chciał, żeby to się przewróciło tutaj, czyli... Dobra, czyli musimy jednak to rozwalić, tylko tak o, po prostu tutaj. Dobra. Myślę, że jest dobrze. I teraz po prostu robimy tak. Pyk. Ale to nie leci. No nie. Za mało ciężaru jest po tej stronie. Nie, bo tam się trzyma tego, patrzcie. Jakie to jest ten. Co ja mam zrobić teraz? Dobra, trzeba to jakoś przechylić na bok. Tylko nie mam pojęcia jak.
Mogę spróbować tego użyć, nie? Ale nie wiem, jak to się uda. Dobra, uwaga. Okej, można by było tutaj to rzucić po prostu. Ale to nic nie da za bardzo, tylko trzeba było tą wieżę tutaj przewrócić, więc... Tutaj przydałoby się jakieś pojazdy użyć. To będzie idealne. Mówię wam. Po prostu to trzeba przechylić, tak o, patrzcie. Tutaj trzeba po prostu zrobić, żeby była mniejsza waga, tak? Tak to działa. Więc tutaj robimy tak. Pyk. O, patrz. No, dawaj, dawaj, przechyl to. Leci. Jo, ale powoli leci. Poleciała. Przewróciła się. To jest. O, wpadło do wody jeszcze. Ej, ale mogę to podnieść to? Nie, nie mów mi, że ja to... Uniosę to, co? Jakie to jest potężne. Ej, uniosłem to. Co jest? Dobra, aha. Kontener? Patrz, a nie, to nie jest kontener, dobra. To jest tylko to. Okej, patrzcie, może podniosę normalnie. Patrzcie, ej, to jest takie świetne. To jest najlepszy pojazd chyba w tej grze, nie? Patrzcie, złapałem za spód kontenera, tak, dokładnie. Patrz teraz, co się dzieje, człowiek. Ja pierdzielę. Ej, jakbym mógł tą wieżę unieść, fajnie by było, tylko że ja nie mam jak tam przejechać. Znaczy mam jak przejechać, ale mi się nie chce. I wpadam do wody. Ej, dobra, to jest świetny pojazd, naprawdę. Ja mam świetne pojazdy. Jezu, jak to auto jest zniszczone. Kto by się tego spodziewał? Wybuchło dosłownie, nie? Ej, ja <laughs> dosłownie, jak to jedzie dalej? Co jest? Czemu to w ogóle jedzie dalej? To mogę ręcznie przenieść, dobra. Patrzcie, dojadę tym do końca. Ej, to jest jeszcze szybkie nawet, jak na taki stan. Człowieku, kurde. Patrz. Oj. No wybuchło. Znaczy no, przestało działać. Stawiam to przed naszego busa. Zobaczmy, co się stanie. Dobra, jedziemy. Pyk. A. A, nie, no to mega. <laughs> Dobra, mamy zniszczoną wieżę. O kurde, co jest? Yo. Ale to rozwaliłem, dobra. W ostatniej chwili. Co jest? Ej, to jest wieża, którą... <laughs> Oj. Okej. No ciekawe, ciekawe. Zobaczmy w ogóle, czy dalej, czy mamy tutaj coś nowego w tym miejscu, bo wiem, że tutaj było... Pamiętacie zresztą ostatnio, co tutaj znaleźliśmy. Dawaj, dawaj, otwieraj to, otwieraj to. No ja chcę przejść. Trzeba będzie później stąd jakoś wyjść, dobra. Nie, ale to już nic nie będzie, już to zebrałem, dobra. Chyba, że tutaj się przebić. Patrzcie, patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie, co ja wymyśliłem. Aha, ja nie mam tutaj bomb tych, aha. Ja myślałem, że ja będę miał te bomby takie, dobra. Ty, bez kitu. To może być przejście w którymkolwiek miejscu jakieś losowe.
Czemu to jest jakiś... Co ja słyszę? Dobra, wyjdźmy stąd. Czekajcie, ja muszę się przekonać, co ja słyszę w ogóle. Dobra. Ja się nauczyłem stąd wychodzić już po ostatnim. Dobra, fajnie. Ja słyszałem, co to był za dźwięk. O, obrazy ładne. Ty, jakie to są piękne rzeczy, naprawdę. O! Coś nowego mamy. Nie wiem, to jest nowe ogólnie. Okej, tu mamy coś w środku. Coś do auta pewnie, chłodnica jakaś czy coś. Ty też mamy coś w środku? Nie. Może coś na zewnątrz nowego? Jaki tu jest świetny klimat, Jezu Chryste, jak to mi się podoba ta gra. O, leci. O, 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 oj, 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 oj. Oj, ty, a, zamach na mnie, co to było? Jezu, to się chciało na mnie zemścić za to. Ten wiatrak, co jest? Dobra. To się uda. A ja to podnoszę. Okej, mi też podnosi tego. Oj, nie, nie, proszę nie, proszę nie, nie. Powiedz mi, że da się cię podnieść, błagam cię. Nie, proszę nie. Nie, nie rób mi tego. Nie, podnieś się, nie. Ja błagam, proszę nie. Jo, przesunąłem to, co jest? Okej, fajnie. Ej, co jest? Nie mów mi, że tym się da jechać. Znaczy, no powiedzmy, że się da. No i to było na tyle w tym odcinku, jeżeli się wam spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wejdźcie na Twitcha, link macie w opisie. A ja z wami żegnał. No i pa pa!